Mm, co to jest? Niebieski. Co się... Czemu mam niebieskie pasemko, o co chodzi? Nora, halo.
Co tam?
Ty też to masz.
Co mam?
Pasemku.
To ty nie wiesz?
Czego zaś?
Kolor pasemka łączy ludzi? W sensie, jeśli masz do z kimś taki sam kropka kolor, to znaczy, że jesteście sobie kropka przeznaczeni.
To pewnie nikt nie ma niebieskiego X D.
Ktoś musi mieć... Nie możesz być jedyną osobą z takim kolorem.
Chodźmy na grupkę.
Ha, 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 śmieszni jesteście.
Hejka.
Hejka.
Hej dziewczyny, jakie macie kolory?
Fioletowy?
Niebieski.
Nie możesz mieć niebieskiego. Czemu kłamiesz? To ja i Alan mamy niebieski.
Właśnie czemu oszukujesz, hm?
Co, czemu miałabym kłamać? Taki mi się wylosował.
Kłamiesz. Spierdalaj stąd. Nie chcemy tutaj takich zakłamanych osób.
Przecież ona nie kłamie. Po co miałaby to robić? Laska W T F.
Żeby zabrać mi, żeby być z Alanem.
W T F, W T F, laska, idź się leczyć?
Następnego dnia.
Ona mnie tak wkurwia. Po co miałabym ci kłamać?
Myśli, że zabierzesz jej Alana.
X D D Alana. W życiu bym go nie dotknęła nawet.
Oho.
To jest możliwe, że trzy osoby mają ten sam kolor?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie.
Hej, Nora, chcesz się przejść?
Jasne. Później do ciebie wrócę, Emma.
Mhm, oki.
Jakiś czas później.
Boże, zmywa mi się to. Muszę kupić lepszą farbę.
Co ty tu robisz?
A co ty tutaj robisz?
Hmm, no nie wiem, a po co się chodzi do klopa kibla? Chwila, masz czerwone pasemko.
Jak komuś powiesz, to wpierdol.
Ha, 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 no dobra.
Jaka szmata.
Nora, muszę cię na chwilę porwać.
Co tam?
Możesz przyjść za chwilę?
Nie, serio, tylko weź.
Zaraz wrócę, James.
Ech, no dobra, a ty dalej. Kłamiesz z tym to pasemkiem?
Mówię, że nie kłamie.
Zaraz wrócę. No?
Amelia kłamie.
No co ty nie powiesz?
Widziałam ją w łazience, jak się farbuje.
Tak myślałam.
I myślę, co zrobić, żeby każdy zobaczył, jaka naprawdę jest.
A co boli cię, że się klei do Alana?
Nie, po prostu mnie do kurwia.
Tak, tak za długo cię już znam, Emak, haha.
Może...
Nie może, tylko wiem jak jest. Pomogę ci, tylko powiedz później, co o chcesz zrobić. Lecę do Jamesa, bo się wkurwi. Widzimy się potem!
Emma, przyznaj się, jaki masz kolor?
Niebieski, mówiłam już. Plus widzisz, chyba że ślepy jesteś.
Amelia mówiła, że widziała, jak się farbujesz.
X D D i ty jej wierzysz?
Czemu miałbym nie?
Bo jest zakłamaną kurwą.